Z nami jest nie tylko trener, pan Andrzej Plucner z Piłkarskiej Akademii Skarżyska, ale również prawie cała drużyna, połowa będzie przynajmniej?
O, jedna trzecia, jedna trzecia. Dzisiaj...
Bardzo, bardzo liczna ekipa w takim razie przyjechała do Krakowa.
Dokładnie, jestem tutaj ja plus szesnastu chłopców i nasza ozdoba y, Amelka Dróżdż.
Która z tego co widziałem zdobywa całkiem niezłe bramki na tym turnieju.
Bardzo dobry turniej w jej wykonaniu. Dzisiaj otworzyła się i strzeliła dwa śliczne gole.
Amelka, w takim razie strzelasz na co dzień bramki, czy na co dzień takich bramek nie strzelasz?
Eee, czasami mi się udaje, czasami nie.
A kiedy ci się udaje? Jak, co się musi wydarzyć, żeby ci się udało?
Jak się staram.
A to na turnieju Smoka akurat się starasz, bo warto?
Tak, warto.
Panie trenerze, jednak wracając do całego przyjazdu waszego, ponieważ z tego co widziałem na Facebooku, bardzo dużo atrakcji w Krakowie i nie tylko, ponieważ również zwiedzacie Wieliczkę.
Dokładnie, samo granie nie tylko. Mieliśmy wczoraj cudny spacer po Wieliczce. Zwiedzaliśmy Wieliczkę nocą. Naprawdę mega wrażenie. Szkoda tylko, że pozamykane wszystko o godzinie dwudziestej.
Właśnie tak to jest w Wieliczce, no niestety. Miasto nie jest ogromne, nie, oczywiście żartujemy, bo to pół żartem, pół serio, bardzo ładne miasto i pewnie kopalnia soli również było również z tych atrakcji. Niemniej, e, proszę powiedzieć, bo dzisiaj z tego co widziałem w Lidze Europy, mocno nastawiacie się na zwycięstwo.
Ja wiem, czy na zwycięstwo, no, gramy normalnie swoje, podchodzimy do tego tak jak zawsze. Wszyscy dzieci, wszystkie dzieci, które tu przyjechały ze mną, grają na boisku. No, cieszę się, że dzisiaj naprawdę widać, że grają fajną piłkę.
To w takim razie jest któryś z chłopaków, który się wyróżnia? Tutaj z obecnych... Ty się, ty się wyróżnia. Widzę, że wyróżnia się ten, który ma chyba największe parcie w takim razie na, na wywiad. Jak masz na imię przede wszystkim?
Krystian.
Krystian, spokojnie, możesz mówić tak z daleka do mikrofonu, mikrofon na pewno cię złapie. Powiedz, Krystian, w takim razie, co ci się najbardziej w turnieju Smoka podoba? No ja wiem, że to jest trudne pytanie, bo tyle rzeczy jest.
No.
Ciężko odpowiedzieć. Ciężko odpowiedzieć. Trener coś pomoże Krystianowi?
Ja myślę tak, ja myślę, że nowe przyjaźnie, nowe znajomości, świetna przygoda naprawdę. Jesteśmy tutaj drugi raz na Smoku, pierwszy raz na tej hali, mega wrażenie. Macie tutaj kapitalne warunki do grania w piłkę halową. Naprawdę jesteśmy pod wrażeniem.
No i przede wszystkim akustyka z tego, co słychać, ponieważ to jest wszystko wkoło cały czas żyje. Czy z wami rodzice również przyjechali?
Jest niewielka grupa rodziców, kibicują nam bardzo mocno, jesteśmy im naprawdę wdzięczni, że dojechali tutaj do nas do Krakowa.
Czyli to jest taka grupa typowo nieliczni, ale fanatyczni.
<laughs> Tak, my mamy grzecznych rodziców, wiedzą, jak się zachowywać na każdym turnieju. Naprawdę jestem dumny nie tylko z moich dzieci, ale też z rodziców.
No właśnie, a propos rodziców, ponieważ jest to temat, który też często wraca przy turniejach dla dzieci. Z tego, co pan mówi, wasi, wasi rodzice, wasza grupa kibicowska tak naprawdę bardziej pomaga niż przeszkadza trenerowi. Jak, jakie pana są odczucia?
Oczywiście, że tak. Eee, rozmowa, rozmowa, jeszcze raz rozmowa. Trzeba rozmawiać z rodzicami, tłumaczyć im, e, jakie sytuacje są dobre dla ich dzieci, jakie sytuacje nie powinny mieć miejsca na takich turniejach. Naprawdę, no, mm, mam dużo doświadczenia, bo to jest mój dziewiąty, dziesiąty rok pracy z, z dzieciakami, tak? Więc te wszystkie kory już były za mną. Tutaj bardzo dużo rozmawiam z rodzicami, jak oni się mają zachowywać na turniejach i w czym pomogą swoim pociechom. Jestem mega zadowolony z tego, jak nam ta współpraca się układa, zwłaszcza w tym roczniku dwa tysiące dwunastym.
My też jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z Piłkarską Akademią Skarżyska. Pan trener Andrzej Plucner był z nami.
Dziękuję ślicznie i do zobaczenia w czerwcu.
I jeszcze do zobaczenia z zawodnikami, czyli z Amelką.
Dziękujemy.
Z kim jeszcze? Każdy teraz imię wymienia, dobra? Dawajcie, po kolei.
Igor. Dominik. Krystian. Krystian. Janek.
I jeszcze to jest jedna trzecia, czyli na szybko licząc, jeszcze dwunastu zawodników na pewno się, na pewno się znajdzie. Dziękujemy bardzo, wszystkiego dobrego.